Tradycyjnie od kilkunastu lat w okresie weekendu majowego odbywa się w Koniakowie Mieszani Łowiec. W tym roku w większości odbędzie się ono na Szańcach u bacy Piotra Kohuta, którego serdecznie witam w informatorze Radia Istebna. Piotrek, w tym roku rozpoczynamy o godzinie jedenastej.
Witajcie pięknie. E, zaczyna się oczywiście wcześniej, już zbieramy owce i jak będzie pogoda sprzyjała, to ci fotografowie czy rozmaici pasjonaci tego wydarzenia będą mogli oczywiście już zauważą na pewno stado owiec wcześniej i będą mogli gdzieś tam porobić sobie zdjęcia.
Mhm.
Ale taki program, który chcemy w tym roku zaprezentować, to jest właśnie od godziny jedenastej i zacznie się prezentacją, która tutaj będzie nawiązywać do historycznego sałaszu Rdzowka, czy Rdzawka, Rzowka, rozmaicie się to powiadało w zapisach, gdzie Małgosia Kiereś zaprezentuje najnowsze jakieś dokumenty, odkrycia, które się dokonały.
Mhm.
A jest to o tyle ciekawe, że z najnowszych map i w ogóle z danych wynika, że jest to sałasz, który był przynajmniej sto pięćdziesiąt, może nawet dwieście roków wcześniej niż sama wieś Koniaków.
Mhm. Mhm.
I tak jakby w całości obszarowo, bo to poka- poka- pokazuje mapa, był na obszarze całego Koniakowa. I to jest ciekawe, że, że ta wieś utworzona została na terenie całego sałaszu. I jako się podziwamy tymi potokami yy, od Wyszczadeczki aż po Rastokiem tutaj po Tyniok, całe te tereny były tym sałaszem Rzowka, Rdzawka. I na ten temat myślę, że mieszkańcy, ci co może kajsi jeszcze mają jakieś informacje, czy może pochodzą z jakichś rodów, co gdzie kajsi te opowieści były, no to za, zapraszamy i yy, myślę, że będzie to na tyle ciekawe, że warto to właśnie przy mieszaniu pokazać.
Mhm.
Yy, nasze mieszanie rozpocznie się o dwunastej południe. Yy, uczestniczy będzie ksiądz.
Mhm. I w tym roku jest na Szańcach, po drugiej stronie Centrum Pasterskiego, tak? Tam na tym polu, które jest przy drodze.
Ja. Tak. Tu po, po drugiej stronie cesty. Z, z racji strategii i trochę wynika to też z tego, że chcemy taki obrząd pokazać w, w całości. Przez ostatnie lata było tak, że, że częściowo my to robili tutaj, a resztę działo się na Ochodzitej. Z racji tego, że ta pogoda jest za ostatnie lata nigdy się nie podarzyła i, i, i to tak jakby planowanie, że tu część i tam resztę, to zawsze się to nie za bardzo udawało. Robimy to w całości tutaj i dlatego to miejsce jest takie bardziej sprzyjające temu.
Mhm.
Poza tym owce oczywiście będą na, na halę Ochodzitą czy na, na, na górę Ochodzitą, ale już tam ino będą po południu dojone i będzie tam mirowanie mleka i już takie zwyczajne roboty przy owcach, przy, przy, przy tych pierwszych dojeniach to są.
Mhm. Mhm. Rządzisz, że zacznie się to tu o dwunastej, a co konkretnie będziemy mogli uwidzieć, na, na czym ten e, zwyczaj, obrzęd mieszania polega?
No my y, y, chcemy, żeby nawiązywać do tradycji, ale nie chcemy y, od początku działania, nie chcemy być sklasyfikowani jako skansen czy ktoś, kto reprodukuje sceniczne wydarzenie, które gdzieś tam można odnieść do historii.
Mhm.
My chcemy, żeby to było bardzo naturalne i jest naturalne, bo od kiedy się zajmujemy owcami, samo z siebie ta potrzeba wynika, żeby to mieszanie robić.
Mhm.
Bo przypomnę, że właścicielami stada jest prawie dwudziestu gazdów. Jest to kulturowy wypas tradycyjny, cały czas to zachowujemy w tym świetle. I tak jakby cała obrzędowość, nasze kontakty dzisiaj z, z gazdami i z hodowcami i z wszystkimi, którzy się zajmują tym, no staramy się, żeby nie uciekały od tradycji jednak i były, były takim na współczesne czasy tym obrzędem, bo też nam zależy, żeby utrzymać tą linię tego sałaszu rdzowki według tej tradycji, ale tak jakby nie udawać.
Mhm.
No. Nie udawać, my dzisiaj mamy tak samo dużo do powiedzenia, do powiedzenia do, do, jeśli chodzi o owce, rasę, zwyczaje i, i nawet współczesne jakieś y, nowości, które i tak musimy rozstrzygnąć w, w trakcie tych wszystkich kulturowego wypasu, jak to mogę tak nazwać dzisiaj.
Rozumiem. Mhm. Mhm. Ja cały czas jeszcze zmierzam do tego e, mieszania owiec. Przychodzimy tu do Koniakowa na dwunastą pierwszego maja w poniedziałek. No i owce będą przy ceście, jako żeś słusznie powiedział, a nie przy drodze.
Mhm.
<laughs> E, I na środku e, stoi ten, ten patyk, wokół którego owce potem się mieszają.
Tak.
Z czego to wynika?
No właśnie, to wynika z tego, że jakby kiedy temu nie rozumiał, to, to jest taki obrzęd, który tak naprawdę nie można Nie można by było sklasyfikować, kiedy to tak było, albo w jakim, w jakim okresie, w jaki sposób ci ludzie to robili.
Mhm.
Na pewno to było spotkanie ludzi ze sałasza i takie spotkanie społeczne ważne, dlatego że ci ludzie z downa powierzali te owce temu baczy, czy łowczorzom, czy ludziom, którzy kiedyś się tym zajmowali, sałasznikom.
Mhm.
Rozmaicie to się na, nazywało czelnik.
Mhm.
Nie można dzisiaj jednoznacznie powiedzieć, w, w rozmaitych okresach te, te nazwy były stosowane i ci ludzie swoje owce powierzali pod opiekę. A wiecie, jakie to były rozmaite czasy, że to um, czasami było bieda, czasami było bardziej bogato, ale to było jednak cały majątek, który powierzali. I to spotkanie, które nawiązuje do tego, do tej wspólnoty przede wszystkim wsi, wspólnoty sałasza, że ci ludzie nawiązują do tego, że to jest nasz sałasz, nasza kultura, nasze wyjście i taki zebranie tych ludzi było bardzo istotne, bo oni każdemu, każdemu zależało, żeby się nic nie trafiło ani tym ludziom, ani tym zwierzętom, ani żeby nie było suszy, ani nie wiadomo jakiej pogody złej.
Mhm.
I wszystko, co wokół tego robili, starali się robić po to, żeby odczarować od uroku.
Mhm.
Nie? I my to do dzisiaj stosujemy. Oczywiście nawiązujemy jak najbardziej do naj, najstarszych zapisów, gdzie y, cały ten obrząd też przypomina trochę ten obrzędy kościelne, że jest ten trzy razy wokół tego moja. Czyli tak jak w kościele też się chodzi koło, koło, koło ołtarza czy koło kościoła, nie?
Ołtarze.
Jest to kadzenie. Zioła, które tam są, to też nie, nie są jakieś byle jakie zioła, tylko są cały rok zbierane z, z rozmaitych uroczystości kościelnych, z rozmaitych świątyń, kany ja cały rok jeździm, nawet z, po Bałkanach, czy po Rumunii, czy kajsi, to, to zbieram, żeby one tam zadymiły.
Mhm.
I całe to okadzenie nawiązuje jakoś do tego właśnie, tego układu kościelnego, można tak powiedzieć, religijnego. Święcona woda to jest kolejna rzecz, którą mamy w tych obrzędach. Święcona woda jest z Ludźmierza, bo tam się całe środowisko baców, baczów spotyka na tej bacowskiej mszy, kiero kany są rozdawane święcone wody i szczapy. Bo jeszcze nie wspomniałem, że jeszcze przed tym będzie rozpoleni w kolibie watry z tej szczapy poświęconej Na, na, na w Wielkiej Sobocie.
Tej mszy pierwszy odprawiającej.
Przy Wielkiej Sobocie, ja zawsze jak jest przy Wielkiej Sobocie kany, to zawsze tą szczapę bierę i każdy sobie myśli nie wiadomo po co, a to się bierze z tego właśnie, że, że od tej szczapy się jest rozpolane e, potem ta watra.
Mhm.
E, dlatego, że uważano wtedy, e, że z tych najważniejszych momentów e, obrzędu, w ogóle przyrody też i tego, jaki mamy kalendarz, jaki był układ w ogóle dnia i nocy, bo to było też takie nawiązanie trochę do, do też spraw przyrodniczych, nie? Bo każdy pasterz nawiązywał też do tych przyrodniczych.
No tak.
Ta watra była, jest do dzisiaj traktowana jako ogień żywy, a nie jako ogień, co, co się dymi, czy co się poli. To jest symbol taki żywej, żywego ognia i tej wspólnoty pasterskiej. A na, potem jeszcze przy całym tym obrzędzie, po święceniu tą wodą i kadzeniu, jeszcze też tak jakby ludzie, łowczorze, tak samo powinni wleźć do tego koszora. I jest to rozdzielenie taki, jako się to powiada, sacrum i profanum. <laughs> Wokół tego się to działo i ci ludzie, co przy, przy tej robocie są, powinni być w koszorze, tak jakby z, razem z owcami i nie powinno być żadnego inszego więcej.
Mhm. Aha. Więcej. Mhm.
Zawsze się zbywam z tymi redaktorami czy z telewizji i im rządzim, że jak i możecie być w koszorze przy tych obrzędach, ale będziecie musieli cały rok robić przy łowcach.
Ale...
No i, i tak to jest, także y, też tego se pilnujemy. No tak to wynika, może kogoś to śmieszy, ale rzeczywiście y, te, te obrzędy, jak się y, cały rok potem z tymi łowcami jest, my wychodzimy na Halę Baranią, my wychodzimy na Magórkę. Kany, kiedyś się ludzie śmiali może z tego, że są wilcy, że są niedźwiedzie i tak dalej. My to mamy do dzisiaj. Mamy tutaj niedźwiedzie, które się nam pojawiają, mamy wilki, mamy ludzi też takich z wilczym apetytem i rozmaite tych sytuacje się dzieją i te rzeczy się potem wspomina i, te, i ten obrząd tak jakby tak próbuje się, żeby je maksymalnie zabezpieczyć się emocjonalnie, dzisiaj to tak można nazwać, do tego sezonu. I dlatego jest to sacrum profanum. Ja w tym roku też będę, jak kogoś może będzie dziwić to, że będę w nogawicy Kany jedna nogawka będzie biała, a druga czarno.
Aha, no to tego nie znamy.
Po raz pierwszy w roku Kajsiżek się doczytał i potwierdziłem to u Małgosi Kierej, że rzeczywiście tak to było i też ten rozdział między nocą a dniem, między, między właśnie tym, to, te, te wyzwalało sie te, tą energię, która pozwalała zabezpieczyć te owce.
A, czyli co, nogawice z ciemnego i białego sukna, ja?
Ja.
Aha.
I tak jakby potwierdzające, że są białe i czarne owce, ale też i dzień i noc i, i tak dalej, nie?
Mhm. Dobre, złe, sacrum, profanum, te przeciwności.
Dobre, złe i tak przeciwności, tak.
Mhm.
Poza tym jeszcze jest okadzony dookoła koszor. To ma znaczenie też bardzo istotne, żeby się owce trzymały kupy, żeby się im nic nie stało, żeby to ten cały kierdel tak był, był zabezpieczony też tym wszystkim. I one jeszcze przez, nie, przez, tą, przez ten dym muszą przeskoczyć przez otwarty koszor, już potem przez strągę, przez zwierzę, które są zrobione z, z, z tego, z koszora, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I tam się też chybie, żeby one prze, przeskakiwały symbolicznie przez, przez ten, jako też okadzone zostały dodatkowo.
Mhm. Mhm. A właśnie podpytam jeszcze o te łowce, bo mówię, że od dwudziestu gospodarzy masz, od dwudziestu gazdów zbierasz, to wiele tych owiec y, będzie w tym roku się wypasało i tu na Ochodzite i wspominałeś na hali Barani i innych.
Jo. Mhm. No my mamy koło tysiąc dwieście owiec, ale wypasane są na dwa stada i na wiosnę e, rozdzielamy już od początku dojenia praktycznie za dwa trzy dni rozdzielamy te, co się nie doją, bo to bardzo utrudnia dojenie samo.
Mhm. Mhm.
I tak koło czterysta sztuk idzie na wypasać się na takie tereny dość trudne po stronie Kamesznicy.
Mhm.
I tam jest wypasane praktycznie do jesieni, do momentu, kiedy się doi. A to stado koło siedemset osiemset sztuk, które tu często się pojawia, no to jest właśnie dojone cały czas i jeny dojone i praktycznie jak kierowca zostanie przysuszono, to automatycznie wędruje tam. No to taki z praktycznego punktu widzenia, bo jak się doi, a ta owca, która się nie doi, przechodzi prze, przez tą strągę, przez to okno, no to jest i czasowe, i nieroz ona się tak zachowuje, bo jak nie jest dojona, no to jest nerwowo i tak dalej.
Mhm.
I to trochę przeszkadza w dojeniu. Jak się ich ma kilkadziesiąt albo kilkaset, no to już jest o godziny więcej i dłużej.
No. A wracając jeszcze do tych owiec, to rasa też ma znaczenie przy tym, że one się trzymają bardziej stada, albo może, nie wiem, rozchodzą się potem na noc?
Rasa ma ogromne znaczenie i to mam już za tych parę roków bardzo duże doświadczenie, że jedynie te górskie rasy owiec i to wypasane w tych terenach karpackich czy bałkańskich nadają się świetnie do tego, dlatego że my mamy rozmaitą pogodę. U nas Zresztą taki mamy klimat, nie? To znane hasło jest.
No właśnie, przy majówce też czasem na to narzekamy, bo zawsze ma być ciepło, a jest prawie ciepło.
<laughs> No. No. Z tym, że błędem oczywiście ludzi, którzy się nie znają na, na zwierzętach, jest to, że się postrzega zwierzę jako człowieka i odnosi się do... One zupełnie inną temperaturę mają i, i wełna izoluje i od ciepła, i od zimna. I dlatego te górskie rasy, które mają, są dość odporne na długie wędrówki, są, y, przede wszystkim y, trzymią mleko przy tych zmianie pogody, że czasami zima, czasami leje, czasami... I one nawet są zdrowsze, są y, miejsca, gdzie y, na tych dołach, na tych spodkach trzymie się na zewnątrz te owce. One nawet lepiej reagują, jak wiemy, no jakby, ciekawe jakby się zachowała sarna czy jeleń <laughs> zamknięto w, w temperaturze pokojowej, też by im dobrze nie było na pewno, nie?
No, zdecydowanie.
Dlatego one tak jakby są świetnie się sprawują w tym wypasie. Wełna, które one posiadają, nie jest wełną z merynosa, bo to nie jest merynos, i ona nie wchłania w ogóle wody, nie? Także to też jest tak, że ten naturalne przysposobienie tych owiec do trudnych terenów, zmiany pogody sprawdza się w takich terenach jak u nas. I mogę powiedzieć, że jak czasami my próbowali jakiejś innej rasy, też ludzie chcieli do, dołożyć do stada, no to one albo się trzymały osobno też, bo jeszcze ta rasa jest bardzo stadno, trzymie się razem, ten kierdel się nie zrywa tak, wystarczy jeden jakiś alarm i one się od razu zbijają do, do siebie, a nie od siebie, nie?
Mhm. Razem. Łączą. Mhm.
I właśnie te, te inne rasy zupełnie odwrotnie przy pasieniu uciekają.
Uciekają.
Jest tak, że yy, zmienność temperatur też im nie służy. Yy, Wełna, która oczywiście nie jest jakimś luksusem, jeżeli chodzi o jakość runa, ale jest na tyle odporna, że właśnie te, te, te zmiany klimatyczne przyjmuje bardzo dobrze.
Mhm. Mhm. Mówimy o tych owcach i jak wyprowadzacie owce na halę, teraz na Ochodzitą, to jest tak, że część owiec, może nawet nie część, ale parę ma dzwonki powieszone przy szyi. Czemu te, a nie inne, albo nie wszystkie na przykład?
Dzwonki czy krzapoki, jako po naszemu, czy zbyrcoki już tak bardziej po karpacku, ale oczywiście ma to ogromne znaczenie, ten co pasie owce, to bardzo dobrze wie, jak mu to pomogło, z racji tego, że jak ktoś ma dobry słuch, kiedy się dobrze poczuje te dźwięki, to, to zauważy, że są różnice te w tonacji tych wysokości dźwięków, czy grubości tego dźwięku.
<laughs> No właśnie. Zbyrcoki. Mhm. Mhm.
I jak się ułoży w odpowiedni, na odpowiednie owce, no to można i we mgle, i w nocy słuchać, jako stado idzie, bo to stado tej rasy chodzi jednakowo. Zawsze jest ta liderka, ta prowadząca owca. Czy są dwie czy trzy takie, gdzie owce się sugerują ich instynktem i przy pasieniu to od razu idzie zaobserwować, kiedy to są sztuki, bo na przykład skręci stado i kiedyś leci, kiedyś by już leciał, ale jak się widzi, że nie skręciły te dwie, co zawsze skręcają całe stado, to to stado i tak nawróci za tymi, nie?
Mhm.
Tak samo daje się y, tym ostatnim owcom, owcom albo tym najsporniejszym.
Mhm. To najsporniejszy ozum na końcu?
I, i od razu się wie, że tam kiedyś na tej, co na tej jabłkach idzie, czy, czy tam kajsi po, po tych grządkach, nie daj Boże, przechodzi, no to, to idzie na końcu i, i, i rzeczywiście czy w lesie, czy przy dużym stadzie to bardzo pomaga pasącemu, bo jest nieraz jeden som i, i, i wystarczy mu się wsłuchać te dźwięki i dobrze sobie te dzwonki po, poustawiać, żeby to wiedzieć. Dzwonki też jeszcze oczywiście się dało na jarki, jak przy dojeniu też to daje takie znaczenie, że się słyszy, czy taka owca, którą zawsze ją trzeba bardziej przytrzymać przy dojeniu, to też taki dzwonek w nagrodę dostaje za grzeczność. I przy dojeniu to też bardzo pomogło, bo owce zachodzą za pleca i nieraz durknie do tobie, a jak wiesz, że ci dzwoni, to już się możesz odchylić, nie?
Tak.
No.
Drodzy Państwo, te i inne informacje oczywiście dowiecie się i zobaczycie na najbliższym mieszaniu owiec w Koniakowie, w Centrum Pasterskim na Szańcach. pierwszego maja, to jest w poniedziałek, zaczynamy od godziny dziesiątej wykładem pani Małgorzaty Kiereś, a potem oczywiście tradycyjny obrzęd mieszania owiec. Ale te i inne e, informacje dowiecie się też na licznych imprezach organizowanych przez Centrum Pasterskie, takich jak Jarmark Pasterski, takie jak Smaki Karpat, Czas na Bryndzym. Jest tego bardzo dużo, a latem cały lipiec i sierpień e, Piotr i Maria Kohutowie organizują wspaniałe warsztaty owcze pasterskie, warsztaty sera, przędzenia wełny, właśnie tu w Centrum Pasterskim. Także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, Piotr.
Pytamy na praktykę, jakby kiedyś miał chęć, to w ciągu sezonu miejsca zawsze do roboty nie, nie braknie.
Także praktykanci, młodzi pasjonaci, zapraszamy do Centrum Pasterskiego.